Hej, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak rozpakować plik zip w telefonie z Androidem. A więc zaczynajmy. Dziś pokażę Wam dwa sposoby. Zacznijmy może od pierwszego z nich. Prawdopodobnie domyślnie macie zainstalowaną jakąś aplikację, która umożliwia wypakowanie plików zip. Aby to sprawdzić, wystarczy przejść do menedżera plików, czyli w tym momencie u mnie to jest File Manager i następnie znaleźć miejsce, w którym mamy plik zip. U mnie, jak widzicie, pliki zip są w tym oto miejscu. Kiedy już znajdziemy miejsce, w którym mamy ten plik zip, należy na niego kliknąć jeden raz i w tym momencie, jeśli mamy jakąś aplikację zainstalowaną albo domyślnie nasz Android może takie pliki wypakować, pojawi nam się tutaj opcja Extract Files to, czy też wypakuj do. Klikamy w tą opcję i następnie należy wybrać, gdzie, w którym miejscu chcemy te pliki wypakować. Więc ja przejdę do karty SD, kliknę tutaj More, czyli więcej i wybiorę stwórz folder, czyli Create Folder. Nazwę go zip i w ten folder klikam sobie OK. Folder został stworzony, klikam do tego folderu i następnie wybieram tutaj opcję Extract, czyli wypakuj. I w tym momencie wszystkie pliki z tego folderu zip są wypakowane właśnie w ten folder. I jak widzimy, w tym folderze pojawił się nowy folder o nazwie English. Jak w niego kliknę, otwiera mi się lista plików, które były zapakowane w ten właśnie folder zip. Oczywiście, jeśli domyślnie nie masz tej opcji u siebie w Androidzie, pokażę Wam teraz, jak zainstalować odpowiednią aplikację i jak z niej korzystać, żeby te pliki wypakować, jeśli domyślnie w Androidzie tej opcji nie masz dostępnej. Więc przejdźmy teraz do drugiej opcji, drugiego sposobu. Oczywiście, żeby zainstalować aplikację, przechodzimy do sklepu Google Play. Następnie tutaj u góry wpisujemy słówko zip. No i wybieramy tą oto aplikację, czyli ZArchiver. Wystarczy w nią kliknąć i następnie klikamy Install. W tym momencie ta aplikacja jest instalowana. Może to oczywiście potrwać od kilku sekund do kilku minut, w zależności od tego, jak szybkie połączenie mamy. Ta aplikacja ma tylko 4 MB, więc pobranie powinno być dosyć szybkie i instalacja także powinna przebiec dosyć szybko. No i następnie tą aplikację możemy otworzyć. Spyta się nas o uprawnienia, czy zezwalamy, żeby ZArchiver miał dostęp do naszych zdjęć i innych plików na naszym telefonie, więc klikamy Allow, czyli pozwól. Następnie możemy wybrać, jaki wygląd tego programu chcemy mieć, więc tutaj możecie się pobawić ustawieniami, jeśli chcecie zmienić wygląd tego programu. Ja klikam OK, czyli zostawiam domyślny, klikam OK.
I następnie mamy informację, że jeśli chcemy zapisywać dane na naszej karcie SD, musimy na to zezwolić. I pyta się nas teraz właśnie, czy chcemy zezwolić na dostęp do karty SD przez aplikację ZArchiver. Czyli klikamy Allow. No i w tym momencie wszystko jest już skonfigurowane. No i teraz musimy znaleźć miejsce, w którym mamy ten nasz plik zip zapisany. Możemy go przenieść do dowolnego folderu oczywiście. Ja mam ten folder zapisany, ten plik zip w folderze Books, czyli przechodzę do folderu Books. No i tutaj, jak widzimy, mamy plik English zip. Klikamy sobie w ten plik i w tym momencie mamy tutaj kilka opcji do wyboru, czyli czy chcemy wypakować tutaj, czy chcemy wypakować na przykład do folderu o takiej samej nazwie, czy może chcemy wypakować do innego folderu. Więc ja w tym momencie wybieram Extract Here, co oznacza wypakuj w tym oto miejscu. W tym momencie ten plik zip jest wypakowywany już. No i jak widzimy, pojawił się tutaj nowy folder, możemy sobie do niego przejść i mamy ten plik zip wypakowany, możemy z tych wszystkich plików, które były w środku, korzystać. Czyli właśnie w ten oto prosty sposób, te dwa sposoby, które zaprezentowałem, możemy rozpakować dowolne pliki zip. Ten drugi sposób działa także na pliki 7-zip, czy też na przykład RAR. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się rozpakować plik zip i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.